Dom pełen rytmu!
Raz, dwa, trzy i teraz gramy my. Dom, dom, dom. Pełen rytmu. Dom, dom, dom. Pełen rytmu. Dom, dom, dom. Pełen rytmu dom.
Rytmu pełna chata. Tańczy z tobą tu mama i tata. Rytmu pełna chata. Ciocia, wujek i twój pies. Rytmu pełna chata. Zawołaj siostrę i zawołaj brata. Rytmu pełna chata. Dziadek klaszcze, babcia też.
Jeśli ty jesteś ten ktoś, co bawi się wciąż, krzyknij głośno radość.
Radość!
Poderwij do tańca się, tańczą nogi dwie, a ręce niech klaszczą.
Bo zaczyna się pełen rytmu dom, pełen rytmu dom. Twoja przygoda z rytmem się zaczyna teraz!
Dom pełen rytmu!
Cześć! W tym cyklu opowiem, jak zrobiliśmy piosenki razem z naszymi osobami chętnymi, które nadsyłały swoje materiały, inspirowane oczywiście naszym cyklem Dom pełen rytmu z całej Polski. Zrobiliśmy dla Was trzy piosenki. Posłuchajcie, o co w nich chodzi. Dźwięki. Dźwięki potrafią inspirować i te dźwięki, które dostaliśmy od Was, zdecydowanie zainspirowały nas do zrobienia ciekawych, czasami śmiesznych, może nawet innowacyjnych rzeczy. Posłuchajcie, jak wyglądała nasza praca w studio. Pierwszą piosenkę oparliśmy na takim materiale dźwiękowym. Ten nasz uroczy piesek, Gucio, oczywiście pozdrawiamy, wykonał bardzo ciekawą melodię, którą troszeczkę przerobiłem. Ta ciekawa melodia gumowej kaczki zainspirowała mnie do tego, żeby zrobić utwór a la hip-hopowy, powiedzmy, w takim nowoczesnym klimacie, gdzie takie troszeczkę niewyraźne, nie wiadomo na jakich instrumentach grające sample są tak zwanym hakiem melodycznym, e, motywem, który powtarza się ciągle i wokół niego wszystko się rozwija. Skoro mieliśmy psa jedzącego kaczkę, to kolejne wideo, które gdzieś znalazło się w naszej puli, oczywiście, słuchajcie, to musiała być kaczka. Ta kaczka ze swoim rytmem, ze swoim chodem dodatkowo podkręciła naszą piosenkę, dodała takiego flow. Jak słuchamy muzyki rytmicznej, to właśnie wykonujemy ruchy głową takie trochę jak kaczka, więc wszystko jest w klimacie. Ale żeby troszeczkę ten rytm ożywić, użyliśmy naturalnego shakera, grzechotki, czyli po prostu gałęź potrząsanej rytmicznie. Ze swojej strony do tych sampli dodałem perkusję, bas, klawisze w klimacie właśnie hip-hopowym, hip-hopowo-funkowym. Moja ukochana Aisha dodała wokal w takim klimacie gospelowym. No i super utalentowany Kacper Grzanka sprawił, że cały utwór zabrzmiał troszkę bałkańsko, jazzowo, retro, za pomocą dodania swoich trąbek i instrumentów dętych. To chyba tyle, jeśli chodzi o wstęp. Posłuchajcie, co nam z tego wyszło. Na raz, dwa, trzy.
Hej, właśnie ty, daj to głośniej i spraw, by muzyka zapukała do drzwi. Hej, właśnie ty, daj to głośniej i spraw, by muzyka zapukała do drzwi.
Yo, a teraz mówię ja, tu twój muzyczny brat. Zabieraj bęben w drogę poznawać rytmiczny świat. A kaczka robi tak, a kaczka robi kwak. Gdy nie wiesz, co robisz, się nudzisz, nie godzi się tak. Zasiewać dźwięki tak jak baba sieje mak. I właśnie, właśnie tak baba sieje mak. Czyta ta, czyta, cyta, tyta, cyta. Mama czyta tak, że się niesie ta muzyka od Pomorza aż do Tatr. Rytmuchalny wiatr. Oscypka ceper zjadł. Tak, śnieg spadł, dużo ludzi, ludzi dużo tańczy tak, jak babcia i dziadek, kiedy mieli tyle co ty lat. Z rytmem za pan brat tańczy leśny skrzat.
Hej, właśnie ty, daj to głośniej i spraw, by muzyka zapukała do drzwi. Hej, właśnie ty, daj to głośniej i spraw, by muzyka zapukała do drzwi.